Hej, widzowie, już jestem. No będę nagrywał wtedy tego hardcora, co? Już właśnie jestem na hardkorze, mam Iron Spelly pobrane i to będzie na razie wszystko. Jeszcze mod na parkour mam pobrany, nie? Więc ten. No i ogólnie poczekajcie, bo ja jedną ręką nagrywam, a drugą chodzę. I w sumie mam respa takiego świetnego, patrzcie to. Tam są. Nie gadajcie, widzowie, to jest. O nie, bo tam będą ci, to mi się nie podoba tam. Bo to będzie nas pewnie. To będzie, jak tam pójdę, to zginę, bo no. Potrzebuję tam chyba diaksowego seta, żeby tam pójść. <clears throat> Sorry, ale mam chrypę. Nie wiem czemu zresztą, byłem przed chwilą na dworze, to może dlatego. To by było na tyle. I dzisiaj jeszcze będzie filmik, jak, nie wiem, ironowe rzeczy zdobędę. Więc to będzie tyle. Pa. A to pewnie będzie za jakieś 10-20 minut. Nie jestem pewien, więc pa.